Witam serdecznie wszystkich traderów. Dadas mówi z Dadas Trading Room Discord Server, czyli z platformy Discord, gdzie codziennie streamuję na żywo. Założyłem tam właśnie taki własny, co się nazywa własny serwer, można to nazwać kanałem. Jest to po prostu taka grupa, gdzie są różne, niektórzy nazywają to pokojami, a niektórzy właśnie nazywają to, to kanałami. Więc są tam zarówno kanały tekstowe, jak i głosowe. I na takim kanale głosowym ja właśnie codziennie na żywo pokazuję swój ekran i można zobaczyć, jak traduję, oczywiście w momentach, kiedy akurat zdarzy się taka sytuacja. A ja traduję codziennie DAX trzydzieści, czyli szukam generalnie jakiejś okazji. Ostatnio też sobie tak myślę, bo ten DAX tak ostatnio dziwnie chodzi, ostatnio niekoniecznie robi jakieś szczególne ruchy. Znaczy to zależy, jak popatrzymy na to oczywiście z jakiego kontekstu, ale zastanawiam się, czy też nie rozglądać się za trade'ami na parach walutowych. No ale to mi tak chodzi po głowie. Natomiast yy, yy, co dzisiaj, oczywiście codziennie też na koniec dnia robię podsumowanie dnia, czyli ten film, który teraz oglądacie. A tutaj na moim wykresie te białe linie to są separatory okresu, czyli one wyznaczają dzień, a ta żółta linia to jest godzina, praktycznie godzina otwarcia Londynu, więc to jest po tej godzinie dopiero staram się tradować. Dzisiaj byłem troszeczkę wcześniej na rynku i zacząłem patrzeć. Oczywiście miałem, miałem świadomość, że dzisiaj wieczorem, czyli chyba była, nie wiem, bo nie pamiętam, dwudziesta trzydzieści jakoś tak, te tak zwane tradycyjne minutki fomcowe, czyli w Ameryce no tam takie wydarzenie, które często lubi powodować jakiś ruch, ale no dzisiaj, jak widzimy, zasadniczo nic się ciekawego na tym DAX nie stało, bo zakres dzienny najniższy z ostatnich nawet nie tylko trzech dni, ale nawet z ostatnich dwóch tygodni, z poprzedniego tygodnia też, zaledwie sto pipsów, sto siedem pipsów zakresu dziennego, co na DAX-a jest stosunkowo mało. Tutaj też widzimy, że zasadniczo była to konsolidacja. Jeżeli sobie pivot dzienny do DAX-a damy, to to mamy dokładnie cena biegała wokół, wokół, że tak powiem, komina, jak to się czasami mówi, tam i z powrotem, prawda? Więc No, mi się udało już dzisiaj zrobić dwa trady i to nawet takie dosyć ładne, no bo jak widzicie, tutaj wskoczyłem jeszcze przed otwarciem Londynu, czyli na, tak, na tej powiedzmy międzysesji pomiędzy Frankfurtem a Londynem i na tutaj ruchu y, zrobiłem dwanaście pipsów. Jak zwykle wyszedłem szybciej, no bo widzimy, że tutaj rynek się potem jeszcze cofał, a dopiero potem wyszedł tam i osiągnął ten poziom, który, który był tutaj take profitu. No ale po drodze zrobił taką brzydką cofkę tutaj i no i no, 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 no. Potem rynek tam się zawrócił, tutaj zrobił konsolidację i zaczął znowu spadać, czyli tutaj też świadomie było czekane, o, mniej więcej, tylko że tak w ten sposób, ale nie do końca, bo to było z, z M pięć, nie tutaj z M piętnaście, a być może nawet i z M piętnaście, teraz nie pamiętam dokładnie, ale chyba z M pięć, bo tutaj mamy take profit w innym miejscu. I co tutaj się stało? No właśnie tu przede wszystkim chodziło o to, że cena prawie doszła do take profitu, ale nie doszła i się zaczęła cofać. To znowu zamknąłem, bo stwierdziłem, że trzynaście pipsów ładny wynik. Ok, wszystko na temat, z tym, że no tutaj już też miałem podtrailowany stop loss. Za pierwszym trade'em no to nawet nie, nie trailowałem jeszcze stop lossu. No i tyle. No i potem widzimy, że cena jednak na następnych piętnastu minutach się cofnęła do góry, a jeszcze raz, a potem dopiero spadła. To oczywiście tutaj też ten take profit zabrała. A potem takie właśnie o tam i z powrotem. Już dalej nie, nie tradowałem, stwierdziłem, że to na dzisiaj wystarczy. Właśnie cały czas była taka cisza, spokój na tym rynku, więc nie, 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 nie bardzo już wtedy pilnowałem, co tutaj robić, bo nie bardzo właśnie widziałem, że tutaj, żeby cośkolwiek się, się miało wydarzyć. No i rzeczywiście za bardzo patrząc tutaj na te H cztery, M trzydzieści, no i zgodnie z H cztery, no to jednak spadło, spadło, ale no widzimy, że tak naprawdę to, to cały czas mamy H cztery typu takie tak zwana szpula, czyli, czyli praktycznie konsolidacja i, i nic za bardzo się nie dzieje. Dzienne też nie za bardzo tutaj coś pokazują. No, jesteśmy w środku tygodnia, i tak samo i w środku miesiąca.
Zobaczymy, co będzie jutro. Dobra. Wszystko dzisiaj na ten temat. Dzięki serdeczne. Lajkujcie, subskrybujcie do mojego kanału YouTube'a, jeżeli jeszcze nie jesteście tutaj zasubskrybowani. Wszystkie filmy, to jeszcze te filmy i oraz filmy niedzielne, które kręcę, tak zwana niedziela z DadasTradingSystem, i one są postowane na odpowiednich, oczywiście na YouTubie, na moim kanale, no i także na moim DadasTrading Room Discord serwerze, na odpowiednich kanałach, bo jest taki kanał Niedziela z D T S i jest także taki kanał Podsumowanie Dnia. To są, jeżeli chodzi o polskie, no i też po angielsku jest Sunday with D T S i jest też Daily Recap, taki kanał. I tam znajdziecie te filmy, tak samo one są też jeszcze publikowane na Patreonie i na moich wątkach na Forex Factory. Oczywiście na Patreonie, jeżeli ktoś by chciał, może zostać moim tak zwanym supporterem, czyli wspierającym. I może to robić albo przez Patreona, albo link jest pod spodem, albo bezpośrednio przez PayPala. I osoba, która właśnie w ten sposób będzie mnie wspierać, dostanie rolę V I P-owską na moim DadasTrading Room Discord server, dostęp do specjalnych kanałów, na których znajdzie, znajdą się jeszcze dodatkowe filmy, dostęp do, do moich właśnie tych filmów, które są wyłącznie tylko dla V I P-ów. No i oczywiście, jeżeli odpowiednio długo ze mną będzie taka osoba, to będzie mogła uzyskać wiele innych ciekawych rzeczy, chociażby jakieś wskaźniki ode mnie, czy, czy chociażby pomoc, czy też samo kodowanie wskaźników, czy nawet ekspertów. No i oczywiście cały, cały zestaw systemu DadasTradingSystem. Także dziękuję serdecznie jeszcze raz, trzymajcie się zdrowo i do jutra, cześć.